Witajcie widzowie, zapraszam Was na cotygodniowego rajdowego vloga, a zaczynamy od tego, na czym skończyliśmy tydzień temu, czyli od startu Miko Marczyka i Szymona Gospodarczyka w łotewskim mini rajdzie na rallycrossowym torze. Tam pośród 6 odcinków specjalnych Miko i Szymon świetnie sobie poradzili, wygrywając dość pewnie rywalizację. Owszem, nie była to na pewno rywalizacja na poziomie Mistrzostw Europy, ale taki bojowy trening naszym mistrzom Polski na pewno dużo da przed rajdem Węgier, który zapowiada się arcyciekawie, ale o nim porozmawiamy na sam koniec dzisiejszego vloga. Wcześniej bowiem skupimy się na tematach związanych z WRC, a zacznijmy od tego, że M-Sport wreszcie zapowiedział testy. Od przed pandemii M-Sport nie miał dnia testowego poza rajdami, więc stąd też na pewno ich słabsza dyspozycja w ostatnich tych polockdownowych już rajdach. Na te 2 dni testowe, które są zapowiedziane, bardzo cieszą się na pewno zawodnicy i bardzo liczy na to wręcz sam Malcolm Wilson, który stwierdził, że to ma ich przygotować do tego, żeby w tej końcówce sezonu jeszcze coś pokazać. A końcówka sezonu niestety została skrócona, bowiem zaczynało się wszystko od tego, że najpierw odwołano obydwa rajdy w Belgii, które miały odbywać się w poprzedni weekend, a z początkiem tego tygodnia dowiedzieliśmy się, że Ypres przegrywać zaczyna z COVID-em. Najpierw we wtorek pojawiła się informacja, że nie będzie kibiców na odcinkach specjalnych. Potem jeszcze były dobre wiadomości, między innymi zapowiedź Hyundai'a, który zapowiedział również właśnie 2 testy, niezależnie dla Breena i Neuville'a, niezależnie dla Tanaka. Tanak między innymi miał też jeszcze pojechać w swoim domowym estońskim rajdzie szutrowym, który no nie bardzo ani do Ypres, ani do Monzy ma tu znaczenie, bardziej kwestia nabijania kilometrów OS-owych, bycia w formie. Również Hyundai zapowiedział czwartego Hyundai'a WRC na ten rajd Ypres, którym miał pojechać ośmiokrotny mistrz Belgii Peter Cioen, chyba tak się to czyta. No i miał też na Ypres pojawić się zawodnik, którego mogą kojarzyć tacy już naprawdę ortodoksyjni fani rajdów, którzy już w latach 80., 90. na te rajdy jeździli, bowiem miał wystartować Marc Duez, belgijski kierowca, który w latach 80. i 90. startował w Mistrzostwach Europy, kilkukrotnie odwiedzając też m.in. nasz Dolny Śląsk. W roku 1990 zajął on drugie miejsce w rajdzie Polski, jechał wtedy, jeśli dobrze pamiętam, Fordem Sierra Cosworth. To bardzo, bardzo zamierzchłe czasy i ten właśnie zawodnik miał również tylnonapędową rajdówkę zaprezentować po raz pierwszy na trasach światowego czempionatu. Ale to się niestety nie stanie, bowiem 29 października w Belgii odnotowano ponad 20 tysięcy przypadków COVID-u i 30 została podjęta decyzja o lockdownie w tym niewielkim kraju i efektem tego jest to, że rajd Ypres został odwołany.
A co to oznacza dla Mistrzostw Świata? Dla Mistrzostw Świata oznacza to tyle, że zostaje nam jeden rajd, rajd Monzy, który odbędzie się na samym początku grudnia i w tym momencie bardzo dużo to też znaczy dla rozstrzygnięć tytułu mistrzowskiego. Ja sobie porobiłem notatki, żeby wam tutaj głupot nie opowiadać. Zacznijmy więc od tego, że tak, szansę na tytuł rajdowego mistrza świata ma w tym momencie jeszcze oczywiście Elfyn Evans i Sebastian Ogier i teoretycznie jeszcze Thierry Neuville i Ott Tanak. Przy czym, żeby Ott został mistrzem świata, to na Monzy musi wygrać sam rajd i zająć pierwsze miejsce na Power Stage'u, licząc na to, że Elfyn nie zmieści się w czołowej dziewiątce, że będzie co najwyżej dziesiąty i nie zdobędzie punktów na Power Stage'u, tudzież na Power Stage'u będzie co najwyżej piąty, wcześniej odpadając i nie mogąc liczyć na punkty z topowej dziesiątki. Szansa Otta zniweczy w takiej sytuacji i tak wyższa niż czwarta pozycja Sebastiana Ogiera, przy oczywiście założeniu, że Ogier również na Power Stage'u nie zdobędzie punktów. I wtedy i tylko wtedy drugie miejsce Neuville'a i tak da Otowi tytuł Mistrza Świata. No bądźmy szczerzy, takiej szansy na to, żeby akurat tak się ułożyły relacje na rajdzie Monzy raczej nie ma, raczej jest to takie teoretyzowanie i to się nie wydarzy. Z kolei szanse Thierry'ego Neuville'a przedstawiają się niewiele lepiej, między nimi jest tylko kilka punktów różnicy. Zatem realnie o tytuł walczy Elfyn Evans, który ma 14 punktów przewagi nad Sebastianem Ogierem. I teraz, żeby Seb Ogier został mistrzem świata, Elfyn Evans musi zanotować wynik co najwyżej piąty, bowiem jeszcze przy czwartym miejscu Elfyna i zwycięstwie Ogiera, zakładając, że nie zdobywają punktów na Power Stage'u, Elfyn ma 13 punktów mniej za ten rajd niż Ogier, a zatem wygrywa tytuł jednym punktem. Piąte miejsce Elfyna i tak da mu tytuł mistrza świata, jeżeli wygra Power Stage'a, a nie znajdzie się na nim na punktowanych miejscach Ogier. Oczywiście znowu teoretyzujemy, ale jakbyśmy na to nie patrzyli, rajd Monzy, o ile się odbędzie, będzie jednym z najciekawszych zakończeń sezonu wrc w ostatnich latach. A zatem bardzo na niego czekamy i miejmy nadzieję, że się odbędzie. A bardzo liczy na to, że ten rajd się odbędzie również Teemu Suninen. Teemu Suninen, który całkiem nieźle radzi sobie teraz w tej polockdownowej części sezonu, lepiej niż jego kolega Esapekka Lappi, który z kolei całkiem dobrze rozpoczął zmagania w 2020 roku. Teemu Suninen liczy na to, że na Monzy uda mu się osiągnąć dobry wynik, a poparciem tego takiego jego założenia jest to, że Teemu zaczynał w kartingu, a zatem tego typu wyścigowe imprezy na pewno będą mu dobrze pasowały, zwłaszcza że kilka lat temu Teemu zajął drugie miejsce na właśnie Monzy, ustępując wówczas tylko doktorowi, czyli Valentino Rossiemu. A na Monzy może również pojawić się jeszcze jeden kierowca w samochodzie wrc, mianowicie Andreas Mikkelsen i to w samochodzie Citroën C3 wrc.
Citroena WRC, którego użytkowało Pirelli w ramach swoich testów, który jest wyposażony w pakiet poprawek, który Citroen testował tuż przed podjęciem decyzji o rezygnacji ze startu w Mistrzostwach Świata, odkupiła prywatna rajdowa stajnia i ta stajnia stara się właśnie o dopięcie wszystkich homologacyjnych niuansów, żeby móc ten samochód wystawić w sezonie 2021, właśnie najprawdopodobniej dla Andreasa Mikkelsena. Na pewno byłaby to ciekawostka zobaczyć, jak Citroen po roku tak naprawdę bez rozwoju, ale z drugiej strony też bardzo takim dziwnym roku, gdzie inni też chyba aż takiego dużego postępu nie poczynili, poradziłby sobie w konfrontacji z aktualnymi kierowcami i ich samochodami. A jak już zaczęliśmy mowę o sezonie 2021, to pojawiają się coraz to nowe informacje związane z samochodami R5, czyli samochodami Rally 2, jak to będą teraz nazywane, właśnie w kontekście dalszego rozwoju. Na początku tygodnia Citroen poinformował o tym, że przygotował duży pakiet poprawek dla C3 R5. Łącznie wykorzystano 10 jokerów homologacyjnych, między innymi skupiono się na przednim dyferencjale i geometrii przedniego zawieszenia, co ma sprawić, że Citroen C3 stanie się samochodem dużo bardziej konkurencyjnym wobec Fabii czy Fiesty. I tak jak na początku powiedziałem, kończymy dzisiejszego vloga kwestią rajdu Węgier. Rajd Węgier opublikował listę zgłoszeń. Lista zgłoszeń jest naprawdę arcyciekawa. Będzie wielu zawodników, którzy będą pretendować nie tylko do czołowej lokat, ale generalnie do walki wręcz o zwycięstwo. I tak, z numerem 1 pojedzie oczywiście Aleksiej Łukaniuk, dwójkę dostał Oliwier Solberg, trójkę naklei na swój samochód Gregor Munster, czwórkę Craig Breen. Z numerem 5 pojedzie Andreas Mikkelsen, którego tydzień temu zapowiedziałem, z szóstką Mats Ostberg, kolejny gość z WRC na rajdzie Węgier. Siódemkę nakleją na samochód nasi mistrzowie Miko z Szymonem, a z wartych odnotowania nazwisk będzie też Nikołaj Grazin, Simone Tempestini, Elfren Laren, Martin Griebel i Joan Bonato. To wszystko są zawodnicy, których nazwiska znane są i z WRC, i z wcześniejszych rund ERC, również z wcześniejszych sezonów i każdy z nich na pewno ma chrapkę co najmniej na podium tego rajdu. Rywalizacja na pewno będzie zacięta i na pewno warto będzie ją śledzić. A ja oczywiście z tego rajdu również przygotuję dla Was vloga. I to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj w tematach rajdowych. Mam nadzieję, że ten vlog się Wam podobał. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach. W ten sposób moje vlogi docierają do szerszego grona zainteresowanych rajdami osób. A tymczasem Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.